Cześć, to jest Gramy w Piłkę i zapraszam Was do moich wczorajszych wydarzeń piłkarskich, czyli z dnia 4 stycznia. Zapraszam. Lindsay Rose przeszedł jako wolny zawodnik do Arisu, ale Saloniki. Mauritiuski obrońca podpisał kontrakt do następnego roku czerwca, 30 czerwca. No i ten transfer kosztował 300 tysięcy. Za porozumieniem Robert Pich opuścił szeregi warszawskiego klubu i został wolnym zawodnikiem. W Legii grał półtora roku. Oto wczorajsze wyniki meczów Pucharu FA, czyli z angielskiego Pucharu, La Ligi i Pucharu Włoch. A dzisiaj będzie grał również Puchar FA i Serie A. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Macie tutaj media społecznościowe. Zapraszam Was tam, abyście mnie zaobserwowali i zasubskrybowali. I jak oglądacie to na TikToku, zapraszam Was do zaobserwowania mnie tutaj i do polubienia tego filmu, jeśli chcecie oglądać więcej takich codziennych filmów z omówieniem wydarzeń piłkarskich. Do zobaczenia jutro. Cześć.